Dzień dobry. Dzisiaj przyszliśmy do Zespołu Szkół Medycznych zobaczyć, co szkoła zorganizowała na Dniach Otwartych.
Cześć.
Eee, jak się nazywasz?
Ja jestem Miłosz, chodzę do Medyka, jestem na kierunku technik ortopeda.
Dobra, a jaki jest twój ulubiony przedmiot?
No, aktualnie to moim ulubionym przedmiotem są przedmioty zawodowe. To są to najciekawsze rzeczy. Ale tak z takich maturalnych przedmiotów to można by rzec, że polski.
A dobrze ci idzie z tych przedmiotów? Czy lubisz je tak po prostu?
No, lubię tak po prostu, a tak idzie, bo idzie. <laughs>
No, dobra, to już nie zabieram czasu, dzięki.
Dziękuję również.
Białkowe, możemy sobie jakiegoś szejka dorobić białkowego, tak, żeby spełnić umownie co do składu.
Układ kobiecych bardzo często widać w ciągu dwóch tysięcy deformacja, to też ładnie świadczy o tym, że takie coś ładnie się działo.
Cześć.
Eee, jak się nazywasz?
Girczycki Szymon.
Eee, na jaki kierunek chodzisz?
No, technik ortopedę.
Podoba ci się ten kierunek?
No, jest całkiem w porządku.
A nauczyciele jak? Fajni?
Fajni, wszyscy fajni. Przyjemnie się chodzi do szkoły.
Jakiś ulubiony może?
O, mi się wydaje, że pan Kożuszko.
No. Eee, jaki jest twój ulubiony przedmiot?
O, ciężko. Wydaje mi się, że matematyka całkiem dobrze mi idzie ostatnio. O, lubię przedmioty ścisłe.
No, czyli dobrze ci idzie z matematyki?
A,
Co roku tak było, czy teraz wyjątkowo jakoś?
w tym roku się lekko poprawiłem.
Dobra, dzięki.
Cześć.
E, jak się nazywasz?
Patryk Kostrów.
E, słyszałem, że jesteś przewodniczącym szkoły.
Tak, jest.
E, wykonujesz jakieś dodatkowe zadania związane z tą rolą?
Tak, organizujemy właśnie jakieś takie eventy, no żeby urozmaicić życie szkoły.
A propos eventów, to co to była za gra, co przed chwilą grałeś?
To jest właśnie z okazji Dni Otwartych prowadzimy warsztaty różne, między innymi właśnie tutaj na poprawę refleksu, trójbój, masaże, odnowa, bio, odnowa biologiczna.
No dobra, a jaki jest twój ulubiony przedmiot?
W szkole?
No?
To chyba będzie pracownia pierwszej pomocy.
A dobrze ci na niej idzie?
Fantastycznie.
Dobra, to dzięki, to już wszystko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Ja mam do pani pytanie. E, Co, jaki jest przedmiot nauczany w tej sali?
W tej sali jest to pracownia podologiczna. Uczymy się tutaj na kierunku podolog w szkole policealnej dla dorosłych. Nauka trwa dwa lata, czyli cztery semestry.
Mhm, czyli pani jest uczniem. A na jaki kierunek pani uczęszcza?
Tak, jestem tutaj słuchaczem na pierwszym roku kierunek podolog. Wiadomo, jak pracownia podologiczna, tak, mamy tutaj dużo praktyki. Czerpiemy wiadomości od naszej pani Marty Musioł, podolog, która ma bardzo duże doświadczenie w tym zawodzie. No i jak najbardziej podoba mi się tutaj ten, ta właśnie ta pracownia.
Dobra, to dziękuję, to już wszystko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Ja mam pytanie do pani. Jaki przedmiot jest tu przeprowadzany w tej sali?
To jest sala do hydromasaży z działu fizjoterapii. W, tu w tych wannach pod wpływem wody następuje masaż wybranych części ciała. Mamy wannę do masażu kończyn dolnych, wannę do masażu kończyn górnych oraz wannę do masażu całego ciała. Jako ortopedzi no, uczą się pomagać ludziom właśnie z problemami kończyn dolnych przede wszystkim. My jako masażyści wspomagamy też zespół fizjoterapeutyczny i też uczymy się obsługiwania takich pięknych urządzeń pod okiem naszych pań uczących nas fizjoterapii.
I dobrze pani idzie na tych przedmiotach?
No myślę, że tak. Staramy się bardzo.
No.
Osoby w szkole policealnej, technik masażu jest dwuletni, na pewno inaczej podchodzą do nauki, ponieważ my w tym wieku chcemy się już nauczyć tego zawodu i dlatego myślę, że wszyscy jesteśmy dobrzy.
Dobrze, to dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Pani jest tu dyrektorką w tej szkole?
Jestem dyrektorką w tej szkole, tak. Jestem dyrektorem od, od dobrych ośmiu lat.
E, I jak z uczniami tutaj? Zawsze grzecznie, czy czasami coś nieprzyjemnego się dzieje?
W szkole jak to w szkole, ale generalnie nie narzekamy na uczniów.
Mhm.
Są zdyscyplinowani, chętni do nauki, do współpracy. Czasami zdarzają się różne sytuacje, bo byłoby smutno.
No. E, Mam kolejne pytanie. Na jakiej podstawie został wybrany przewodniczący szkoły?
A to zawsze w wyborach.
Demokracja tu obowiązuje?
Bo oczywiście demokracja jest najważniejsza.
No, to dobrze. A, a jakich przedmiotów pani uczy?
Ja swoją karierę jako nauczyciel zaczynałam od przedmiotów społecznych. Uczyłam psychologii, pedagogiki, socjologii, a że mam jeszcze przygotowanie do przedsiębiorczości, jestem też doradcą zawodowym, ale nie w szkole, mam takie uprawnienia, to uczę podstaw przedsiębiorczości.
Mhm. A Dni otwarte wprowadziły w tym roku coś nowego, czy schemat jest taki sam jak co roku?
Dni otwarte zawsze wprowadzają coś nowego, chociażby dlatego, że mamy różne tematy naszych wykładów, które prezentują nasi nauczyciele bądź osoby też zaproszone.
Mhm. Dobrze, to dziękuję, to już wszystko.
Dziękuję.
Dobry.
Dzień dobry.
E, jakiego przedmiotu pani uczy?
Uczę zarysu fizjoterapii, zarysu kinezyterapii, teoretycznych podstaw masażu, uczę biomechaniki zawodowych medycznych.
A ile z tych przedmiotów jest przeprowadzanych w tej sali?
W tej pracowni mamy przeprowadzony zarys kinezyterapii, zarys fizjoterapii na, na kierunku technik masażysta i technik ortopeda.
No to jeszcze ostatnie pytanie, co się stało koledze?
Kolega teraz ma odnowę biologiczną. Ma założony drenaż limfatyczny i się relaksuje.
Mhm. No to teraz pytanie do kolegi, czy taki zabieg boli?
Nie, jest bardzo przyjemny.
Dobra, dziękuję, cześć. Cześć.
Cze- no cześć, cześć.
Jak się nazywasz?
Kamil się nazywam, Antosz.
Na jaki kierunek uczęszczasz?
Technik ortopeda.
A podoba ci się ta szkoła?
Jak mam być szczery, to nie za bardzo, ale mimo co trzeba zachęcić młodzież.
No, niektórzy mają pozytywne opinie, niektórzy negatywne. A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Tak. Mój ulubiony przedmiot to jest geografia.
Dobrze ci na nim idzie?
Nawet tak, dobrze dosyć. Jestem mistrzem wręcz geografii.
Dobrze. To dzięki, to wszystko.
Dziękuję.
Cześć.
Siemanko, cześć, cześć.
Cześć.
Siemanko.
Jak się nazywasz?
Kasper.
A ty?
Oskar.
I na jakim kierunku jesteście?
Technik ortopeda.
Ty też?
Też.
Jakie są wasze ulubione przedmioty?
Uuu. Jakby takie były. Mój ulubiony, ulubiony przedmiot. Szczerze nie wiem.
A twój?
Ja mogę się wypowiedzieć, że jak jeszcze mieliśmy zajęcia praktyczne, to bardzo dobrym, fajnym, ciekawym przedmiotem było na przykład um, pracownia y, ortopedyczna, gdzie robiliśmy sobie negatywy, pozytywy na gipsach. Mm, ogólnie cała teoria protetyki, ortotyki, dosyć y, ciekawe przedmioty.
I dobrze wam na tym szło?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Powiedzmy.
W tym roku mieliśmy egzamin i zdaliśmy ten egzamin obydwoje. Właśnie z gipsowania, więc raczej jesteśmy w tym dobrzy.
Można uznać to za nasz mały sukces.
Dokładnie.
A w której klasie jesteście?
Czwarty.
To wy już kończycie?
Już kończymy, za miesiąc szkołę kończymy już całkowicie.
No to jak myślicie, dużo się nauczyliście w ciągu czterech lat nauki tutaj?
Tak.
I też tak myślę.
Dobra, to wszystko, dzięki.